Jest to 12. turniej piłki nożnej Olimpiad Specjalnych drużyn siedmioosobowych pod honorowym patronatem prezydenta miasta Leszna, pana Tomasza Malepszego. Jest to turniej, który organizujemy już drugi raz w Lesznie. Jest to impreza cykliczna, z racji tego, że już mamy ją 12. raz w Wielkopolsce. Impreza dotyczy osób niepełnosprawnych umysłowo, które ćwiczą w ramach sekcji Olimpiad Specjalnych z naszego województwa wielkopolskiego.
Jakie zasady turniejowe?
My mamy zasady dokładnie takie, jak są zgodne z przepisami FIFA i nie odbiegają tutaj od tych przepisów. I zawodnicy jedynie jest zmniejszona ilość osób, czyli jest to piłka siedmioosobowa, czyli zawodnicy na boisku jest 6 plus 1.
Ja widziałem, że zawodnicy bardzo serio to traktują, profesjonalnie przygotowani, takie preludium przed Euro?
Znaczy, myślę, że tak, preludium przez Euro, tym bardziej, że nasza drużyna jako druga z Polski będzie grała przed ćwierćfinałem Euro na Stadionie Narodowym, mecz pokazowy i właśnie są tu zawodnicy z Leszna, którzy w tym meczu, przepraszam, z Leszna i z Rawicza, którzy w tym meczu zagrają. Mecz będzie w Warszawie, na Stadionie Narodowym, przed ćwierćfinałem. Są to zawodnicy, którzy trenują przez cały rok, przygotowują się do zawodów, stąd też ich podejście bardzo profesjonalne i nastawienie pozytywne do rozgrywania meczów.
Przede wszystkim również chciałam podziękować panu prezydentowi miasta Leszno za swoją obecność. Ja tutaj pragnę podkreślić, że tak naprawdę bardzo często prezydenci miast obejmują patronatem honorowym nasze imprezy, natomiast niestety bardzo rzadko na nie przychodzą. Myślę, że ogromne brawa dla pana prezydenta za to, że z nami jest, że znalazł czas i chęć bycia z nami. Bardzo dziękuję.
Zapraszam na pokaz.
We got swagger, but we kick 'em to the curb unless they look like Mick Jagger. I'm talking about everybody getting crunk, crunk. Boys try to touch my
Love you till the end of time. Take me to your heaven. Hold on to a dream.
Mecze trwają 20 minut i życzymy wszystkim powodzenia.